Jest to przykład magazynu tak zwanego bimodalnego, czyli zarówno magazyn będzie miał dostęp do torów kolejowych, jak i do transportu samochodowego. Magazyn jest wyposażony w zadaszoną rampę z torami kolejowymi, więc jesteśmy w stanie rozładować tutaj towary z wagonów krytych. Mniej więcej połowa magazynu jest zaregałowana, więc na połowie magazynu będzie około 7000 miejsc paletowych, natomiast druga część magazynu jest na razie bez regałów i będzie służyła do magazynowania towarów jakby niespaletyzowanych. Chcemy tutaj przeładowywać towary, które przewozi się koleją, czyli papier, chemię, białe AGD i temu podobne. Dzięki tej inwestycji nasze możliwości magazynowe zwiększają się z 18 tysięcy metrów kwadratowych do 28 tysięcy metrów kwadratowych.